Witam Państwa we wtorek, dwudziestego dziewiątego dnia kwietnia. Z tej strony Daniel Kostecki. Patrzymy na wykres dzienny pary euro-dolar, na którym to obserwujemy to jest znaczący ruch spadkowy, a to ze względu na niższy odczyt od konsensusu inflacji z Niemiec. Inwestorzy tym samym zaczęli sprzedawać euro, gdyż mogą już poniekąd dyskontować fakt jutrzejszego odczytu dla całej strefy euro, która jeżeli okaże się również niższa, no może wspólnej walucie przysporzyć kłopotów i euro będzie mogło się wtedy dalej do dolara osłabiać, na co cały czas wskazuje ten bazowy scenariusz, w ramach którego luka Bessy została obroniona w ramach fali C, w fali drugiej, w korekcie nieregularnej i tym samym wybicie tych ostatnich dołków pod jeden trzydzieści osiem powinno prowadzić rynek no, minimalnie do okolic jeden trzydzieści sześć siedemdziesiąt. Zobaczymy jeszcze, jak to będzie jutro wyglądać. Jutro też mamy decyzję Fedu, e, także tych istotnych publikacji będzie sporo i to tuż przed naszą majówką. Dość ciekawie prezentuje się sytuacja na wykresie dolara nowozelandzkiego ze względu na to, że rynek dociera przede wszystkim do lokalnego wsparcia, tutaj te minima, a także poprzednie maksimum, które stało, było oporem i stało się właśnie wsparciem, i całe to dotarcie do tego rejonu odbywa się na trzech podfalach. W związku z tym można uznać, że jest to część fali B w bardziej rozbudowanej korekcie i można by oczekiwać po wybiciu tej oto linii powstania jeszcze wzrostowej fali C w ramach fali drugiej lub też B. U S D P L N w lokalnej konsolidacji cały czas, tym razem nieco wyżej jest ta konsolidacja tworzona, no wcześniej ona była tworzona, jak widzimy, na nieco niższych poziomach, teraz ona, jej zakres trochę się podnosi i cały czas mamy tutaj coś w rodzaju odwróconej formacji głowy i ramion i potencjalny zasięg wzrostów do trzy zero sześć, trzy zero siedem, najbliższe wsparcie trzy zero jeden. I ciekawie prezentuje się sytuacja też na dolarze kanadyjskim, gdzie rynek po wybiciu poziomu jeden dziesięć dziesięć, okrągły poziom, zaczął zniżkować poprzez realizację zleceń stop loss. Jak widać, miejsce to było bronione wielokrotnie, a więc kupujący skapitulowali i obserwujemy tutaj dość znaczący ruch spadkowy, który znosi część tych ostatnich wzrostów. Dalsze jeszcze miejsce docelowe, które tutaj po lokalnej korekcie może być realizowane, to okolice jeden zero dziewięćdziesiąt pięć.